Partnerem relacji jest APL Motorsport, Klatki.pl, iPlanet.pl, iHome.pl.
53. Rajd Dolnośląski Hotel Zieleniec. Za chwilę oficjalnie zostanie otwarty. Za nami w tle rampa startowa, przez którą za chwilę zawodnicy będą przejeżdżać. Po odcinku testowym bez niespodzianek Brian Bouffier wygrał z dość dużą przewagą. Zobaczymy, co przyniesie nam rajd. Podejdź do mnie bliżej, bo cię przejadą. Napierają ciężko. Zobaczymy, co rajd pokaże. Zapowiada się pierwszy weekend w kurtce i w czapce. Temperatury nas nie rozpieszczą. Jutro spodziewamy się opadów deszczu, także dość mocna ruletka oponiarska się szykuje. Siedmiu zawodników bodajże, jeżeli się gdzieś nie machnąłem w obliczeniach, ma szansę jeszcze na zdobycie tytułu drugiego wicemistrza Polski. Jest bardzo mała różnica punktowa i kto tutaj mądrze pojedzie i nie narobi jakichś głupot, co łatwe nie będzie, przypieczętuje trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej na koniec sezonu. Mamy taki fajny powrót, można powiedzieć, do przeszłości, gdyż rajd jest praktycznie trzydniowy, ponad 200 kilometrów. To są takie stare, dobre rajdy, jak ja pamiętam, także też nie lada formą fizyczną się kierowcy będą musieli wykazać i zobaczymy, jak cały sezon krótkich rajdów wpłynie na ich formę na ponad 200 kilometrach OS-owych. Bądźcie z nami, będzie się działo. Hello, Brian.
Oh, how are you?
Oh, nice to see you. I changed the job for safer one a little bit. Yeah.
Yeah, safe. We'll see. I'm not sure.
Yeah. <laughs>
It depends of your question. If you ask me bad question, it will be not very safe, you know.
Remember, I'm taller than you.
It's not a problem. <laughs>
What's your plan for the rally? It's nice to see you again in Poland. And how do you see it?
You know, it's yeah, for me it's a big pleasure to be back. The plan is as usually trying to be as fast as possible. I'm sure we'll get a good fun. The car is very good. Will be tricky with the weather condition because it's changing quite quickly and slippery.
Yeah.
Anyway, we'll do our best.
Are you going to be gentle for the rest of the guys or not? Not this time.
You know me, as always. You know, I'm a gentleman.
As always, so we can count in minutes.
I can be, I can be. Yeah. <laughs> Would be nice.
Yeah.
<laughs> I'm not sure.
Good luck.
Thank you, thank you. Close the door, please. Yes, thank you.
Cześć, Kubuniu.
Dzień dobry, jak dobrze cię widzieć.
O,
A tego gościa jak dobrze widzieć.
tego gościa jak dobrze widzieć. Kopę lat, panowie.
Ten tutaj był za 100 lat temu.
No co nie? Ale nie, wciąż piękny i młody.
Ale piękne asfalty porobili.
Piękne?
Piękne. Przedtem to były rajdy, teraz to nie to samo.
No ale z 210 kilometrów, także no taki powrót do przyszłości, coś będzie, nie?
Ale nie, mówię tylko o asfaltach. Przedtem było wybijająco, teraz jest równiusieńko jak stół.
No to teraz linia, nie? Kto precyzyjniejszy, ten wyżej, nie?
Co do rajdu? Idziemy w stronę wyścigów.
No. Jak forma?
Jak forma? Uwielbiam taką pogodę. Może nie tą, która jest teraz, ale to, co się działo na testowym, to bardzo bym chciał, żeby tak wyglądał cały rajd.
Loteria będzie potężna, nie?
No nie chciałbym nuty, tylko chciałbym nienadążające wycieraczki, takie pełny deszcz, pełna wtedy by była jakby forma rajdu.
No trochę by ci to szanse wyrównały, nie? Bo sprzętowo lekko odstajesz, ale pazur jest, nie?
Na pewno. Na pewno. Tak, bardzo bym chciał, żeby ten deszcz padał niesamowicie mocno.
No to...
A ty lubiłeś deszcze?
Wiesz co, tak. Nie przeszkadzały mi, natomiast mam duży parasol, także tego ci życzę, no.
Szkoda, że to jeszcze, że jest wiele miejsc poblokowanych, bo jakby był pełny deszcz i bez balotów, bez ograniczników cięć i by była taka maść, to...
No ale będziesz się musiał zmierzyć z tym, co ci organizator przygotował.
Tak jest.
Także co, no.
I to co przygotuje pogoda.
Cześć kolego.
Miło Cię widzieć.
Również. Odbudowany wóz. Forma również odbudowana, bo to zawsze po dzwonie trzeba się troszeczkę zebrać, nie?
No tak, no tak. Myślę, że jest całkiem okej. Jednak to jest Skoda, którą przejechaliśmy tylko jeden rajd i do tego to jest inny egzemplarz, więc też jest parę nowości.
Bardziej ci leży od Forda?
Myślę, że tak, myślę, że tak. Chociaż też nie miałem jakoś dużo tej jazdy jeszcze, ale po tym kilometrach, które w nim przejechałem, myślę, że bardziej mi pasuje pode mnie.
Słuchaj, no wiadomo, o co tutaj toczy się walka. Jak ty to widzisz? Nawiążesz, czy raczej będziesz kontrolował tempo i postawisz na tą bezpieczną jazdę i niech się wykruszą?
<laughs> No myślę, że z Brianem przede wszystkim będzie tutaj bardzo ciężko walczyć. On tutaj no, już osiągał bardzo dobre wyniki w zeszłych latach. Potrafił wygrywać z R5 nawet siedząc w proto, więc myślę, że na pewno będzie szybki. No ale oczywiście będziemy się starać podpinać, bo no, nie przyjeżdżamy tutaj, żeby się wozić, tylko żeby jechać.
Każdy może popełnić błąd, nawet Sebastian Loeb popełniał błędy.
Dokładnie, mamy 3 dni ścigania się po tych naprawdę trudnych odcinkach, więc no, naprawdę dużo się może dziać.
A jak w nocy? Ogarniasz, czy raczej nocne odcinki to nie jest twoja najmocniejsza strona?
No tak naprawdę zobaczę, bo jeszcze nie miałem za dużo okazji do jazdy nocnej, ale myślę, że będzie okej.
Kamil machał, ty osiwiałeś coś, misiu.
Tak, musimy lecieć.
To od tego roweru, nie? Panowie, powodzenia.
Dzięki.
Dajcie czadu.
Dzięki.
A co robisz?
Właśnie spineczkę spróbuję zapiąć, bo robię to pierwszy raz.
A spineczkę. No, przyświecić ci?
Wiesz co, nie wiem, no muszę poprosić pilota chyba, żeby mi, wiesz, docisnął.
No. Ty, no dobra, ale odbudowane jest, bo widziałem zdjęcia na Facebooku, coś rano nie poszło po twojej myśli.
No niestety, więc zaparkowaliśmy w lesie.
A to wiesz, że musisz szybko zapomnieć i o tym nie myśleć, bo ci to spieprzy cały rajd, no.
Nie, no już staram się, wiesz, zapomnieć, ale no nie wiem, czy to jest takie, wiesz, proste, nie? Chyba uderzyłeś jakoś raz może kiedyś gdzieś.
To wiesz, że tak z głowy...
Rekord 800 metrów na Bohemii, pierwszy przejazd.
No? Na dachu?
Nie, 800 metrów testowego. Ledwo ubrałem rękawiczki. Jak zadałem w barierę, to podłużnicę mi tak prawie pod kątem prostym wyjęło.
Tak? No tutaj też była taka podłużnica, ale no dzielni mechanicy to wyklepali, ale odczuwamy brak mocy teraz.
No. No u mnie nie było gratów, żeby złożyć.
No i tyle, no nie wiem.
Ale jak tu poleję, to moc może niekoniecznie mieć kluczowe znaczenie, nie?
Nie zamknięta. No wiesz co? Musimy zamknąć maskę, kurde.
No.
No i tyle. Tomek, musisz docisnąć tutaj. Co? Ja docisnę, ale czekaj, ja się na tym znam. O, dociśnij mocno, ale... O, super, dobra jest.
No i jest. Jak forma?
No dobrze chyba, nie? Znaczy wszystko zweryfikuje pierwszy OS, ale wydaje mi się, że dobrze się czuję. Jesteśmy dobrze przygotowani. Dziękuję sponsorom, że umożliwili nam wystartowanie tutaj w tym rajdzie i ekipie, że podstawiła samochód.
Lubisz takie ciężkie warunki, jakie się zapowiadają?
Myślę, że tak. Znaczy w Ośce zawsze lubiałem, tutaj jeszcze nie jeździłem. No trochę tam na rajdzie Śląska, ale to była inna tak by rzecz, no bo mieliśmy złe opony i tam trochę się na tym no nie poszło nam to. Ale wydaje mi się, że powinno być dobrze, że dobrze się czuję, zawsze się dobrze czułem w takich warunkach, więc dlaczego nie ma być inaczej teraz?
Powodzenia, stary, trzymam kciuki za ciebie. Jak forma?
No myślę, że dobrze, no po rajdzie Śląska, no pod domem, no ale ostatnio jechaliśmy tu w 2014 roku, więc po części wiadomo, znamy te odcinki, no ale też dużo jest nowego, także będziemy na pewno jechać ostrożnie, ale też, żeby ta noga była wyprostowana.
No pod domem, nie? No po Śląsku jesteś w uderzeniu, także to idziesz wszystko.
<laughs> Nie, myślę, że tak, no będziemy próbować walczyć na pewno.
No. Szanse też są na dobre miejsce na koniec sezonu.
Tak, tak jest, tak jest. Dobra, muszę kończyć, no dzięki, dobrze cię słyszę.
Powodzenia! Powodzenia, bo krzyczą. Maciuś, cześć, piona. Jak forma, powiedz nam jeszcze szybko, zanim siądziesz.
Forma świetna, wszystko dobrze przyszykowane. No przed nami od groma, od cholery kilometrów OS-owych.
Wreszcie chyba, nie? Porządny rajd się szykuje, no.
No niby wreszcie, ale ten to jest taki naprawdę z nawiązką. No tych odcinków specjalnych jest mnóstwo, właściwie 3 rajdy każdego dnia.
A lubisz takie warunki trudne, jakich się spodziewamy tutaj?
To jest Dolnośląski, czyli stare najnowsze. Wszystko jest tak naprawdę ujęte w klasyku dolnośląskiego.
Czyli zabawa dla dużych chłopców, nie?
Tak jest.
Powodzenia.
Dzięki.
Jeszcze ja. Cześć.
No.
Jak panowie, ja też specjalnie dla was w barwy wojskowe wskoczyłem.
No i dobrze, no pasują.
Jak tu widzisz te warunki ciężkie, które się szykują?
No warunki na ten samochód, także no jest ciężko, zobaczymy, jak będzie, bo myślę, że będziemy mieli wszystkiego po trochu, także liczymy na to, bo będzie nam ciekawie i
Potestowałeś porządnie?
potestowałem porządnie, nawet były takie warunki, także jestem zadowolony.
Nie, no to rewelacja. To ci fajny weekend się szykuje.
No na pewno, drugie.
Jak się Kamil spisuje? Nie straszysz go tam za bardzo?
No, jest nam dobrze.
Powodzenia.
Cześć.
Walczysz?
Walczę, będę walczył, tak, ale na spokojnie.
Walczysz. Mistrz Polski w Open 4WD jest w zasięgu.
Może zobaczymy, nie wiadomo. No zobaczymy, co się będzie działo, nie?
Lubisz takie trudne warunki?
Bardzo.
Powodzenia.
Dzięki.
Siemaneczko, jak powiedz mi forma i przygotowanie?
Jest dobrze. Dzisiaj generalnie od rana ten deszcz nam bardzo pasował, także pozostaje cisnąć.
No jeszcze gorzej ma być, jutro podobno opady takie, że rany boskie.
Także za to trzymam kciuki.
No to my za ciebie.
Dzięki. Na razie.
Siema, siema.
Fajnie, że wróciłeś. Czekaliśmy na ciebie.
No dziękuję bardzo. Jak to? Widzę odbudowane, udało się.
No zdążyliśmy, Wiciu zdążył, wiesz.
No i pięknie.
Dał radę, po nocach pracowali, ale jedziemy.
Wszystko dobrze jest dokręcone?
Wiesz co, dzisiaj poprawialiśmy, bo coś tam przerywało, więc mam nadzieję, że tym razem będzie okej.
Warunki się ciężkie szykują. Lubisz?
Nie bardzo, bo mało jeżdżę po mokrym, ale no co mam zrobić?
Nie, no.
<laughs>
No słuchaj, no to 210 km trudnego warunu przed tobą, no to zawsze rozwojowo, nie?
No, także potrenuję sobie trochę przynajmniej.
Panowie, powodzenia i bezpiecznie.
Dzięki, dzięki, dzięki.
No cześć, misiu.
Siema.
<laughs> Piona. Kubuś coś poważny. Coś taki poważny. A siema, no. No również. Jak jest, panowie? No to tu, ten, tu, przejęty. Co, walczycie o mistrza Polski?
No dokładnie, dlatego jakaś tam presja, wiesz, jest, nie?
Ale to trzeba zapomnieć o tym. To nie ma takiego w ogóle, wiesz.
Słuchaj, jesteśmy na rajdzie, tu się dzieje wszystko szybko, trzeba szybko żyć.
210 kilometrów trzeba przejechać dobrym tempem. Lubisz takie trudne warunki?
Dokładnie. Wiesz co, no uwielbiam, dla mnie jest im więcej błota i deszczu, tym lepiej, także ja się cieszę na taki obrót sytuacji, także liczę na to, że będziemy się dobrze bawić i przy okazji wywalczymy sobie, wiesz, fajną sprawę na koniec sezonu.
Trzeba dojechać najpierw do mety i zobaczyć, co się dzieje.
Otóż to.
Jak u ciebie, u Tomka lekka napinka na czole, jak jest u ciebie? Podnieś szapkę.
U mnie jest gładko.
<laughs> Nie, to nie.
<laughs> U mnie jest gładko.
<laughs>
Ja za dużo lat, żeby się napinać.
No ale walka fajna się szykuje, nie?
Nie no, walka się fajna szykuje, ale wiecie, to bardziej jest tak, że to Tomek musi mi dać wygrać, niż ja jestem z nim w stanie, więc <laughs> ja mam luz.
Okej.
No.
Trudne warunki lubisz?
Ja lubię, bo jak jest mokro i bardzo pada deszcz, to się wolniej jedzie, <laughs> więc dlatego lubię.
<laughs> No ale więcej się dzieje, nie?
No właśnie, ale o to chodzi w rajdach, nie?
Panowie, dajcie nam fajne widowisko, trzymamy za was wszystkich kciuki.
Dzięki.
Piona.
Piona.
Po drodze na OS przechodziliśmy przez metę lotną i postanowiliśmy zapytać sędziów obsługujących fotokomórki, jak ten cały system działa i czy na przykład jakbyśmy chcieli pomóc któremuś koledze i tak rączką byśmy tylko zrobili cyk, jak on jeszcze będzie w tamtym zakręcie, czy to by coś pomogło, czy raczej zaszkodziło? Kacper, mógłbyś nam wytłumaczyć, o co to chodzi, co wy tu macie za komputerki i jak ten generalnie cały system pomiaru czasu działa?
Jak jedzie zawodnik, wbijamy numerek, odblokowujemy fotocelę, przejeżdża zawodnik, drukuje się czas przecięcia linii mety lotnej, blokujemy sobie drukareczkę, podajemy czas przecięcia kreski, czas przejazdu zawodnika, wyliczamy, no i tyle.
No.
A co w przypadku, gdy ktoś przejdzie? Albo tak jak to planowałem rączką, widzisz, mam barwy moro, także mnie nie zauważysz, jak zrobię cyk. Co w takim przypadku?
Ja mogę cię wyłączyć to cyk, ale w odpowiednim wcześniej momencie wyłączamy i włączamy fotocelę, żeby po prostu nie było cały czas blokowane, żeby jakby ktoś przechodził albo jakiś, załóżmy, jakiś dzik wyskoczył nam, żeby nam nie przyleciał przez fotocelę. Że może przelecieć, dzik może sobie przelecieć przez fotocelę, ale nie zmierzymy mu czasu, bo my tutaj decydujemy, czy mierzymy, czy nie mierzymy.
Czyli ty masz... Czyli ty, załóżmy co, słyszysz, czy masz podane przez radio?
Mamy teraz... Przyjechała zerówka, dostajemy przez radio informację od naszego szpiega, że jedzie samochód. Jak mamy zasięg GPS i dobry podgląd internetowy, to z GPS-a widzimy, co nadjeżdża do nas.
I ile wcześniej włączasz tą fotocelę? Gdzie on jest? Na tamtym zakręcie, tam 500 metrów dalej?
Jak jest na tamtym zakręcie, odblokowuję sobie fotocelę i wtedy wiem, mam taką pewność, że po prostu złapię go bez problemu.
100? Następuje odblokowanie maszyny losującej. I przeszedł. I w tym momencie drukuje się jego czas.
Załoga numer 1. Czas przecięcia 17:38, 43 sekundy i 7. Czas przejazdu 3 minuty 43 sekundy i 7. Tak to funkcjonuje.
Kacper, a podaj nam imię, nazwisko twoje pełne, to cię podpiszemy normalnie w relacji, że jesteś sędzia z pomiaru czasu i tak.
Kacper Heine, pisane przez samo H, E, I, N, E, to jak piwo Heineken, tylko bez tego Kena na końcu.
O! I właśnie dzięki takim ludziom między innymi odbywają się rajdy. Oni tutaj w tym samochodzie siedzą dzisiaj do bardzo późnych godzin, a jutro od rana cały dzień i wciskają te guziczki i podają te cyferki. Jesteśmy na drugim odcinku specjalnym. Przedzieraliśmy się troszeczkę przez las, żeby zobaczyć jakąś sekwencję zakrętów, ale polegliśmy i wróciliśmy na metę stop. Wyniki wyglądają następująco. Bardzo daleko było iść i trochę nam się nie chciało, tak, między Bogiem a prawdą. Natomiast prowadzi bez niespodzianek Brian Bouffier, drugi Marcin Słobodzian, który można powiedzieć niespodziewanie wygrał pierwszy OS. Następnie Płachytka, Wróblewski, Lubiak, Kotarba, Chwist, Brzeziński, Rowiński, Kabaciński. Tak wygląda pierwsza dycha. Resztę sprawdzicie sobie na www.wyniki.pzm.pl. I to tyle. Jutro odzywamy się znowu z kolejną porcją ciekawostek i nowinek. Na razie.